Dzień dobry.
Szanowni Państwo, po raz trzeci otwieramy Krakowski Salon Sztuki. Ze względów wiadomych w tym roku nie spotkamy się na wystawie.
Zmieniamy się, ale cele wciąż mamy te same. Krakowski Salon Sztuki powstał po to, aby wspierać lokalne środowisko artystyczne.
2020 rok nie sprzyja galom, wernisażom i spotkaniom towarzyskim.
Ten rok dedykujemy związanym z miastem artystkom i artystom, ale też krytykom, teoretyczkom, kuratorom i kuratorkom, fundacjom, stowarzyszeniom i galeriom prywatnym, osobom i oddolnym inicjatywom. To one są najbardziej kruchym elementem ekosystemu kultury i to dla nich jest tegoroczny konkurs zatytułowany Obraz nędzy i rozpaczy.
Przez ostatnie dwie edycje Krakowskiego Salonu Sztuki mieszkańcy i mieszkanki Krakowa tłumnie przybywali do Pałacu Sztuki, gdzie prezentowali swoje prace twórcy związani z naszym miastem. W tym szczególnym roku za pomocą konkursu chcielibyśmy wspomóc ich działalność i podziękować za to, że są z nami.
W ramach konkursu przekażemy w sumie 100 tysięcy złotych osobom i miejscom działającym w polu sztuk wizualnych w Krakowie.
Powołany zostanie również Komitet do Spraw Zapobiegania Nędzy i Rozpaczy, złożony z reprezentantów środowiska artystycznego, który nie tylko przyzna nagrody w konkursie, ale też będzie pracował nad długofalowymi działaniami dla poprawy sytuacji twórców i galerii w Krakowie.
Wierzymy, że otwartość i szacunek, jakim darzyliśmy artystów i artystki uczestniczące w tym projekcie, pozwolą nam w 2020 roku przekształcić salon w platformę wsparcia i pomocy dla najbardziej dotkniętych sytuacją pandemii reprezentantów krakowskiego środowiska artystycznego, która przyniesie im również najlepsze rozwiązania na kolejne lata.
Od dzisiaj można składać swoje zgłoszenia w otwartym naborze. Więcej informacji znajdziecie na stronie www.krakowskisalonsztuki.pl.
Organizatorami Krakowskiego Salonu Sztuki są Miasto Kraków, Krakowskie Biuro Festiwalowe i FIGHT.